Witam wszystkich serdecznie, właśnie wyjeżdżam, pada deszcz, mam jeszcze godzinę przed sobą, a chciałbym pokazać wam fajną rzecz.
Jak się zmieścisz? Posłuchaj teraz na rozumnej piosence. 300 watów, to jest dwa szeregowo.
No. Poczekaj, a jak to? A jak to? Dobra.
Tam nie ruszaj kabli, bo się urwie.
15? Nie, no to nie są takie stare, nie?
Nie, to są 15.
I tak za każdym razem te same słyszę głosy, te same widzę twarze, czarny kot.
Ja na takich tu miałem. Jest tu gdzieś cedelek.
Gemini.
Tylko widzisz, te pajęczyny duże. No tu leżały, o, tu leżały stare.
Niesamowite.
19, to 19, 20 lat ma. To ma 19-20 lat jednak, bo tam było gdzieś 15, to już w Polsce jakieś 4-5 lat.
Myślę, że no. Także.
Już nie mogę zdjąć z tyłu, wiesz, już nie tego na wejściu. Jest minimalnie. O.
No i co? No i skończyło się, tak?
No 4 lata temu. Jakoś, słuchaj, chyba z wiekiem, wiesz? To tak jak i z czytaniem. Kiedyś dużo czytałem. Nie wyobrażam sobie, że ktoś nie czyta, to nie był dziwny. W tej chwili weź mnie namów, żebym przeczytał cokolwiek. Człowiek się po prostu rozleniwia, brak dyscypliny takiej, wiesz, bo to trzeba tą dyscyplinę mieć i później utrzymać. A to brak, człowiek się robi coraz bardziej leniwy, kurwa. I to jest ból.
Ile ten wzmacniacz kosztuje? Kosztował, czy?
Kosztował 25 tysięcy. Złotych!
Aha, złoty.
Złoty. Tylko że w czasach, gdzie no faktycznie dolar był 3 razy tańszy. Myślę, już nie będę otwierał w środku, jak to wygląda, jak to jest zrobione.
Ja
Mirek, to jest tak jak kiedyś oglądać, wstawać przed wschodem słońca i jechać na rowerze w chwili, gdy wschodzi słońce.
Jak żeśmy jeździli na
No.
ryby.
Jest uderzenie energii od słońca. Jak słońce wschodzi, wiesz, to te promienie słoneczne, nie wiem, coś to powoduje. Później się doczytałem, że jest jakiś hormon słońca, gdzieś tam w Kalifornii go, słuchaj, robią sztucznie i pakerom dodają, słuchaj, to jakieś największe przyrosty mięśniowe. Kurewsko drogi, że to nie tylko, że wzrost mięśni, tylko cały organizm, psychicznie ruszasz i tak dalej. No i nie dziwię się, no bo jak jadę na rowerze, bo jeździłem do Siczek, tam wyjeżdżałem powiedzmy o godzinie wpół do piątej, o piątej wschodziło słońce.
Tak.
No to wiesz, te pierwsze promienie, uderzenie tych pierwszych promieni, dostawałeś jakiejś energii dziwnej.
<laughs> Kurwa.